Cześć mordeczki! Jestem u mojego kolegi, z którym się znamy ze szkoły w Laskach. Postanowiłem mu ogląd- ugotować czarninę, oglądać czarninę, ugotować czarninę, bo nigdy nie jadł. Już mamy troszkę przygotowane, tu mamy garnek. Cześć, jestem Karol Kowalski. Chcę się wybrać w podróż po Europie albo <clears throat> dookoła świata. Chcę zwiedzić Europę swoimi zmysłami, węchem, dotykiem, smakiem.
A ziemia okrągła jest.
Niestety nie jest mi stać na taką podróż z przewodnikiem, więc proszę Was o wsparcie. pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia złotych, a uda osiągnąć mi się ten cel.
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie?
Link do zrzutki znajdziecie przypięty w komentarzu pod filmami lub w opisie. Ewentualnie link znajdziecie w profilu YouTube. Pozdrawiam. Zapraszam też do playlisty z kamerą przez świat. Tam są moje samodzielne podróże. O, sobie garneczek umyjemy. Gąbeczka. I sobie po prostu umyję garnek. A co mi tam?
Czysty garnek, czyste żarcie.
Na razie żarcia to nie ma. Stop. Yy, tu gdzieś mamy mięso, tu mamy mięso na przykład. <laughs> Zobaczcie, kolega takie duże porcje kupił, no to kurna kurczak jest jednak. Yy, będę tu sobie kroił do czarniny. Ja sobie poporcjuję to.
Ciach, ciach, ciach.
Tu rozetnę. Tego mięsa strasznie dużo jest, no. Ja to takie porcje kupuję sam kadłubek z tym, nie? Sam kadłubek po prostu z, z szyja, skóra i tak dalej.
Takie po prostu w Radomiu mamy.
Takie po, takie po prostu w Radomiu mają. Trochę tępe te noże.
To może brzeszczotem.
No właśnie się śmiejecie, ale kości to by było fajnie brzeszotem uciąć. Dobra. To nie musi być ładnie, bo to i tak mięso narosło, nie? No i tu sobie przecięłem. Zobaczcie, ile tu w ogóle mięsa jest w zlewie.
O, jeszcze tu gdzieś mamy, gdzie mamy wątróbkę?
Leży e, gdzieś tam. E, za, za tobą chyba jest, na talerzyku.
No, na talerzyku.
Tak, w lewo.
O, ja sobie tu wątróbkę rozpakuję i ją też wypłuczę.
O.
O, mięso ze sklepu trzeba jednak trochę opłukać, nie? O. No i dobra. Mamy wątróbkę. Pokaż tam mięso. Tu sobie przygotowałem warzywa. Sobie skrobiemy marchewkę. I tu mam cebulę gdzieś. Cebula, gdzie jesteś? Tego nie było. Tego nie było w scenariuszu.
O, właśnie!
Gdzie jest cebula?
E, czekaj, cebulka gdzieś. Uciekła gdzieś ta cebula. E, wiesz co? Leży koło... O, prawie jesteś. Ręką sięgnij.
Dobra, mam, mam. Tu mam cebulę. Tak? E, patelkę gdzie miałem?
Um, to mało.
Mm, tą małą.
Na dole się schyl i tam odsuń tam na, w tym szufladkę i tam jest patelka.
Tutaj, tak?
No.
Czekaj.
W tym.
No i dobrze. Chyba o tej mówiłem wcześniej, tak?
Tak.
Tu mamy patelkę. Tu mamy mały palnik. Ja sobie to odsunę, żeby nie przeszkadzało. Czekaj, czekaj, czekaj. Który to był palnik od czego? Ten jest mały, ten. I sobie położę cebulę, żeby mi się podsmażyła tutaj troszeczkę.
Tak bez oliwy?
Tak, bez oliwy. Bo ona, o to chodzi, żeby ona się yy, przypiekła, nie?
Bierę cebulę i to smak, ale to ta cebula to nie jest to.
Teraz tutaj mam mięso. Ja sobie tutaj te mięso wezmę. Yy, tu mamy mięsko. Ją sobie tam przeniosę, wrzucę do garka.
O. Tu mamy mięso ze kurczaka. To to można do zlewu. Tu mam mały nożyk, mi się przyda, bo tu mam warzywa. Ja sobie po prostu wezmę tutaj już marchew, mam przeciętą na pół, obraną. Sobie tu włożę warzywa, drugą część marchewki i, i tu mamy por. No może pora to akurat jeszcze przekroję troszeczkę. Sobie po wszystko powrzucam. Dlaczego ja cebulę tam smażę? Żeby wydobyć z niej smak. Tu mamy następny kawałek pora. Tu mamy seler. Ja zawsze daję do czarniny tak jakby y, suche warzywa, włoszczyznę suszoną. No ale kolega kupił taką, to niech taka już będzie. O. Przekroję sobie. Niech ona sobie tam jest. Pietruszkę. Pietruszkę można dać później, ale ja po prostu sobie już pokroję teraz, bo nie mam, yy, tylko mam natkę, nie mam korzenia pietruszki i dam teraz. Niech ona się tam wygotuje i, i tyle. Bo można oczywiście później dać pietruszkę. Ja to zawsze w domu mam takie garki Zeptera i mam garki, które są inne niż ten. To cebulkę w garku podsmażam, później zalewam wodą i ten cały smak zostaje tej cebuli, tak jakby.
A nie zjara ci się ta cebula?
Nie, nie, właśnie o to chodzi, żeby ona się przypaliła. Bo ona ma się przypalić, tak jakby. Yy, żeby była przypieczona. Ja sobie tu nabiorę teraz do tej miski po mięsie wody.
Ale już pachni.
Tak, właśnie o to chodzi, że ona ma się przypalić, żeby była smak tej, takiej spalenizny, nie? Bo kiedyś na kuchniach węglowych tam przypiekali tą cebulę, a ja po prostu sobie przypiekam na tym,
Na patelce.
na patelce, bo tu kolega ma co innego, inny sprzęt. Jeszcze sobie wezmę wody. No, lepiej dwa razy nieść niż rozlać.
O, jeszcze troszeczkę doleję, żeby mięso się pokryło. No i myślę, że wystarczy. Miskę sobie odstawię tutaj. Teraz wyłączę sobie już tutaj ten, a u góry mam palniki, a tu kolega ma z boku. I tą cebulkę przerzucę tutaj. O, w ten sposób. Oczywiście jak y, tego to możecie później troszeczkę wody wlać i wypłukać ten cały smak, który tu został na tej patelni, tylko nie na gorąco patelnię, bo patelnię uszkodzicie. Dobra, czyli mamy tutaj tego. Y, mamy tutaj mięso, mamy warzywa i będziemy dawać przyprawy.
A można, jak najbardziej.
Teraz sobie damy przypraw. No niestety jak się u kogoś w kuchni robi, jak się nie widzi, to nie wie się gdzie co jest. No i kurna są problemy.
To się zgadza.
Tu mamy pieprz. Bakterie siadają.
Chcesz nową? Do tego?
Nie. Damy sobie troszeczkę pieprzu, bo to musicie normalny rosół gotować, nie? Yy, tak jakby. Teraz co my mamy? Mamy tutaj listki. No, wszystko nie zaczęte. Znaczy na łuszcza. Dobra. No powiedzmy, że tam ile do rosołu? Dwa, trzy, trzy, cztery może mogło być. Cztery listki. Teraz tu będziemy mieli wegetę. Wegety ja sobie pozwolę tutaj odedrzeć. I też sobie dam, bo jak nie widzę, to nie będę wiedział, ile nabrałem sobie. Ja sobie po prostu w palce wezmę i wsypię. O, w ten sposób. No dobra, jeszcze troszeczkę.
I ziele gdzieś małem tu angielskie, anglikańskie. Tu mam ziele angielskie. To sobie to odedrę. No i tyle co do rosołu dajecie, nie? Ziele angielskiego tam parę kuleczek. Torebka się nie chce otworzyć. Myślę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A dobra, niech będzie sześć. No dobra, niech będzie osiem. O, jakie wielkie jedno. I tu mamy rosół. Teraz to sobie podpalę. Mam nadzieję, że to ten. Nie, tu gdzieś chyba z tyłu. Czekajcie. To od piekarnika. To może ten. Dobry? Nie, to nie ten.
Yy, z lewej strony. Dwa pierwsze.
Dwa pierwsze, dobra, dobra.
Bo ten trzeci jest od yy, piekarnika.
Aha, to jest od piekarnika. Nie, to jest ten z tyłu. To będzie ten. O! No dobra.
Musi, musi przytrzymać.
Tak, tak, ja wiem, tylko nie mogłem palnika znaleźć. Co jest?
Musisz dłużej przytrzymać.
Tak, tak, tak. Bo, bo myłeś kuchenkę, on chyba wilgotny był. I teraz to jak na najmniejszym gazie gotujemy po prostu zwyczajny rosół przez powiedzmy tam, no nie wiem ile się gotuje, ze czterdzieści minut, z pół godziny. Trzeba oczywiście to przykryć i tylko rosół musi się gotować, tak pyrkać. Nie może się gotować, musi powoli się gotować. O co chodzi? Żeby smak się wygotował z mięsa. Bo jak mocno się będzie gotował, to smak w mięsie zostanie. Także tutaj sobie gotujemy rosół i będziemy za chwilkę kontynuować resztę. Mordeczki, teraz tu mamy tak. Rosół ugotowany, yy, mięso wyciągnięte i teraz sobie dodamy tak, troszeczkę miodu dla smaku, żeby to takie słodsze było, bo można dodać yy, wiśnie z kompotu i tak dalej. No ale ja sobie dodam troszeczkę miodu, z łyżkę miodu. Łyżka spokojnie wystarczy. O. Teraz dodamy śliwki. Tu mamy śliwki suszone. Kilka śliwek dodamy. Można kupić wędzone, suszone. O, to ta reklamówka trochę rozerwana chyba jest, nie. Można kupić suszone, można kupić wędzone, suszone.
Nie, myślę, że z sześć siedem spokojnie wystarczy. I teraz tu mamy wątróbkę. Dodamy wątróbkę, żeby ona ta y, czarnina była taka bardziej treściwa, nie? Ja sobie wątróbkę zawsze biorę tak y, w palce i po prostu ją rozciskam, rozgniatam do garka, bo wątróbka też nie musi długo się gotować. Rozgniatam sobie. O. Rozgniatam. To jest tylko po prostu, żeby była ta czarnina taka bardziej treściwa. Można ją zblendować, ale uważam, że nie potrzeba, że można to spokojnie zrobić w ten sposób. No i co, mordeczki? Yy, tutaj teraz yy, po prostu to musimy zostawić. Niech to się pogotuje tam parę minut. Z pięć, dziesięć góra. Niech to się tam po prostu z tymi owocami pogotuje. Można zamiast e, śliwki, można dodać jabłko całe, można wrzucić, tylko trzeba ponakuwać. Ja sobie rączkę opłuczę. Można ponakuwać jabłko, można dodać yy, te, nie śliwki, tylko wiśnie z kompotu. I na razie to by było na tyle. Teraz za chwilkę będziemy robić zaklepkę. Tu mamy, mordeczki, mąkę do zaklepki. Będziemy zaklepkę robić do czarniny. O. Sobie ją jakoś delikatnie otworzę, żebym tu koledze nie nasypał.
W razie czego odkurzacz smok jest.
Tak, ale po co? To ja zawsze to w pudełkach mam mąkę, nie?
A to nówka sztuka, dlatego jeszcze nie przysypana.
No właśnie. Kolega tu nakupywał do czarniny. O, fajnie się otworzyła. I teraz ja sobie tu łyżeczkę mam. Zrobię to w kuflu. Takim. A co mi tam? Taka łyżka czubata powinna starczyć do zagęszczenia czarniny. O, tutaj sobie wrzucę. I teraz bardzo ważna rzecz. Ja sobie tutaj odstawię gdzieś tą mąkę troszkę dalej. Może ją na stół na razie postawię. W ten sposób. I teraz bardzo ważna rzecz, że najpierw do zaklepki damy krew. Gdzie ja miałem tu krew postawioną?
Moja krew, nie ma co.
O, tu mamy krew w słoiku, ona już jest rozmrożona. Damy krew. Dlaczego? Yy, bo najpierw trzeba zblendować tak jakby krew z mąką, żeby gęste same zblendować, nie? Bo inaczej jak to zrobicie odwrotnie, to będą yy, krupki.
A gęste zawsze na przykład jak robicie do zupy pomidorowej, to najpierw dajecie koncentrat z mąką, później dopiero śmietanę. No ja sobie tutaj wezmę delikatnie. Wejdzie mi to wejdzie. Yy, tutaj gdzie ten włącznik. O. Dobra. I teraz spróbujemy tutaj delikatnie, tu gdzieś miałem kubek z rosołem. Rosół też musi być przestudzony, żeby gorącego nie lać, bo się nam zważy, tak? No, spróbuję sobie tutaj jakoś delikatnie to wlać, żeby nie rozlać. W ten sposób. Tutaj sobie kubeczek odstawię.
Ekstra.
No i co? Włączamy potwora. O! Troszeczkę nam nie chcę, żeby to wykipiało. Ja to mam taki dzbanek w domu na mikser planetarny. Dobra, myślę, myślę, że spokojnie ta zaklepka już się tam ubiła. Także tutaj nam się troszeczkę jeszcze podgotuje to z tymi owocami, z miodem. I teraz bardzo ważna rzecz. Yy, musimy to wyłączyć, żeby to ochłonęło. Nie można wlewać zaklepki nigdy do gorącego rosołu, bo nam się zważy. Także chwileczkę się pogotuje, niech to się schłonie i będę wlewał zaklepkę. Dobra, mordeczki, tu mamy <clears throat> rosół. Pokaż tam, panie operator, w garku co jest. Mięso przed chwilą jedliśmy, ale to jakaś sportowa świnia musiała być, bo godzinę się gotowało i powiem wam, że twarde. I tu mamy tą zaklepkę zrobioną, tak jak sobie po prostu ją wleję. Tak o wleję. I teraz sobie zamieszam. O, ocet się przewalił. No dobra. Plastikowa butelka, nic jej nie będzie.
Duchy zwaliły ocet.
Tak. I tu sobie pomieszam. Poczekajcie, ja podniosę może ten ocet. Gdzieś tu się turlał. Ty, ale go nie ma. A jest. Przesunąć.
A to ta papuga y, dawna już y, zrzuciła.
Jo, bo koledze kiedyś papuga zmarła sobie. I teraz straszy nas.
I teraz nas straszy.
I teraz mordeczki na wolnym ogniu możecie mieszać. I ważne, żeby wam się to nie gotowało. Tylko tak parę razy pyknie, bulknie i czarnina będzie gotowa. Pokaż tu, jak wygląda w garku. I w tej chwili już tu mamy, yy, można powiedzieć, że mamy czarninę. Później możemy tu troszeczkę, ja spróbuję, jak to smakuje.
Jak w smaku?
Można troszeczkę octu i troszeczkę będzie można cukru dosypać.
Y, tam w pudełku koło mikrofali masz kostki.
Nie, kostki to się nie nadają.
Ale kostki cukru.
To ja wiem, ale się, może się nie nadają. No to później się nie chce rozpuścić.
Nie mam takiego innego cukru, więc musisz tak czy siak użyć kostki.
Dobra. O, coś tu mamy, jakąś czarninę. Mi się wydaje, że w smaku będzie dobra. Także ugotowaliśmy czarninę. Za chwilę będziemy konsumować, powiemy wam, jak smakuje. Czarninę. Mm.
Lepiej nie jeść, no.
Bardzo dobre.
A gorące, kolega niech się wypowie.
Bardzo dobre.
Kolega w ogóle chyba pierwszy raz czarninę je.
Pierwszy, pierwszy raz jem czarninę i naprawdę
Nigdy, <laughs> nigdy nie jadł.
mm, w smaku przypomina między jakbym pił sok z dyni, a Barszcz yy, czerwony, ale to takie ma bardziej intensywny smak.
Takie słodko-kwaśne, takie yy, trochę jak wątróbka smakuje.
Ale smak jest nie do opisania do końca, bo naprawdę
Ciężko określić, tylko my, my akurat jemy z makaronem, a jeszcze z kruchami można zrobić. No ale nam i tak się sporo zeszło z gotowaniem. Także jeszcze raz pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia, a my, a my jemy czarninę.
ja również pozdrawiam.
No jak koledze, koledze smakuje, to dobrze.
Pozdrawiamy.
Pozdro. Także zapraszam Was na mój kanał, zostawcie subskrypcję, komentarz, pamiętajcie mordę o mojej zrzutce. Yy, obserwujcie TikToka nieszczęsnego, który tam gdzieś się pojawia i znika. No i mordeczki, do zobaczenia. I za chwilkę zobaczymy, czy koledze będzie smakowała czarnina.